Promet Keeper Academy by Miro Dębiec, czyli Akademia Bramkarska doskonaląca umiejętności młodych bramkarzy, prowadzona przez trenera i nauczyciela Mirosława Dębca, proponuje interesujący powakacyjny pakiet aktywności.
Troszkę poszerzamy naszą działalność i ruszamy od września z zajęciami dla przedszkolaków, czyli dzieci w wieku od trzech do sześciu lat. Będą to zajęcia ogólnorozwojowe z gier i zabaw ruchowych, więc będziemy mieli dużo berków, wyścigów rzędów, będą dzieci rzucać do kosza, strzelać do bramek, także będzie dużo, dużo się działo. Do tego jeszcze e, nauka języków obcych poprzez sport e, podczas tych zajęć, także zachęcam wszystkich. Takie pierwsze zajęcia pokazowe, totalnie bezpłatne, można przyjść z dzieckiem trzeciego września na Orlik przy szkole numer trzy na godzinę szesnastą trzydzieści i po takich zajęciach odbędzie się spotkanie takie z rodzicami, gdzie omówimy sobie kwestie formalne. Już w takim wieku wiem, że rodzice zapisują też na, na takie szczegółowe zajęcia, czyli to mogą być tańce, może to być piłka nożna. My troszkę w taki ogólny rozwój idziemy, ale również dla tych osób gdzieś już coś trenujących, to może być taka fajna odskocznia i taki trening uzupełniający również dla tych dzieci. Ja też widzę, jak dzieci przychodzą do, do szkoły podstawowej, do klasy pierwszej, drugiej, trzeciej i jednak duży ten deficyt tej aktywności ruchowej jest, dlatego stawiamy na ten ogólny rozwój, na te zabawy, na ten, tę aktywność poprzez właśnie gry i zabawy ruchowe. To już drugi dzień bramkarza Promet Keeper Academy. W tamtym roku e, również we wrześniu rywalizowaliśmy w takich zawodach bramkarskich. W tym roku piątego września od godziny dziesiątej e, na głównej płycie stadionu Sosir e, zapraszam wszystkich e, chłopców, dziewczynki, roczniki dwa tysiące osiem do dwa tysiące czternaście. Można się jeszcze zapisywać. E, Oprócz takich bitew bramkarskich również nowość wprowadzamy, czyli bitwy duetów. Rodzice razem z dziećmi będą rywalizować, także będzie dużo zabawy. Oprócz tego na tym dniu bramkarza e, będziemy zbierać pieniążki na, na trzyletnią Igusię z Boczowa, która jest chora na rdzeniowy zanik mięśni typu pierwszego, S M A. E, Będą dmuchańce dla najmłodszych, także można przyjść z całymi rodzinami, pokibicować, e, zobaczyć, może ktoś złapie bakcyla akurat do gry na bramce, serdecznie zapraszam. Również też we wrześniu Ruszamy z treningami bramkarskimi naszej akademii. Jeżeli ktoś byłby chętny i skończył siódmy rok życia i czuje, że, że to jest to, również serdecznie zapraszam. Więcej informacji też na, na portalach społecznościowych będzie, także wszystko na bieżąco będziemy wrzucać.
Wierzymy, że nasze bramkarskie zagłębie, z którego przecież pochodzi Łukasz Fabiański, wyda w przyszłości, dzięki Promet Keeper Academy, kolejnych znakomitych bramkarzy.